Cypel w Polańczyku. Pustki. Ani żywej duszy. I Solina widok od Polańczyka. Tam przed chwilą byłem, objechałem w koło wszystkie te górki. Z 10, z 12 kilometrów pewnie tu gdzieś było. Łodzie do sezonu przygotowane, zabezpieczone. Niski stan wody, strasznie niski. Ja cię sam, nieraz pod brzegiem woda była. A widać w oddali jaka erozja do skały. Wszystko wyczyszczone. Ta woda zeszła, to tutaj z 10 metrów mułu pewnie by było na dnie. O, jakiś klucz żurawi, czy co to leci tam za drzewami. I trzeba lecieć dalej. Widok jeszcze. Tam gołe skały. Wyspa, której normalnie nie widać. Teraz na wierzchu tutaj sterczy. Spadamy.